Zadanie drugie. Czołg porusza się z pewną szybkością. Interesuje nas jego gąsienica, na której się porusza. Wbrew pozorom to wcale nie jest proste zadanie, chociaż jeśli pojawi się w sytuacji teoretycznej jako zadanie testowe, dosyć łatwo jest wskazać prawdziwą odpowiedź, ale żeby uzasadnić, dlaczego tak jest, niestety nie. Nie będę rysowała całego czołgu. Narysujemy sobie tylko gąsienicę. Też niezbyt ładnie mi to wyszło. Jak pantofelek. No, mamy tutaj gąsienicę i oczywiście koła, tutaj już nieważne ile tych kół będzie, które powodują przesuw. To jest Ziemia. Zadanie brzmi tak. Czołg jedzie z szybkością czterdzieści kilometrów na godzinę. Z jaką szybkością względem Ziemi poruszają się górne i dolne części gąsienic? Rozumiemy, że to, co tutaj leży na Ziemi i ta część gąsienicy. Weźmiemy pod uwagę to jedno koło, które powoduje obrót gąsienicy. No i w zasadzie bez trudu powiemy, że punkt A tak naprawdę spoczywa na Ziemi. Gąsienica leży na Ziemi. W takim razie określilibyśmy, że jego prędkość wynosi zero. Natomiast zdecydowanie ten punkt porusza się w tę stronę. Gąsienica porusza się, ale właśnie z jaką szybkością? Zobaczmy. Czołg jedzie z szybkością czterdzieści kilometrów na godzinę. Niech to będzie prędkość V. Czy górne części gąsienicy poruszają się z taką samą szybkością? I jak to w ogóle uzasadnić i jak to obliczyć? Narysujemy sobie to jedno koło w troszeczkę w powiększeniu i zaprezentuję Państwu dwa sposoby, dzięki którym można się zorientować, w jaki sposób właśnie ten ruch wygląda. Oczywiście musimy mieć świadomość, że górne części gąsienicy mają prędkość taką jak górny punkt tego tutaj koła oczywiście, a dolne części gąsienicy mają prędkość taką jak dolny punkt koła. Więc mamy koło, które się toczy po poziomym podłożu. Toczące się koło wykonuje dwa ruchy. Wykonuje ruch postępowy i ruch obrotowy, czyli ruch postępowy z szybkością V i ruch obrotowy wokół tutaj punktu, wokół tej osi obrotu, która jest prostopadła do płaszczyzny rysunku. I mamy punkty, które nas interesują, czyli punkt A i punkt B. Zobaczmy. Ten punkt, który jest w środku koła, który jest na osi obrotu i który porusza się dokładnie tak, jak porusza się cały czołg. Rzeczywiście porusza się tylko Ma tylko prędkość związaną z ruchem postępowym, ponieważ w ruchu obrotowym wiadomo, że prędkość tego punktu, który leży na osi, wynosi zero. Ale te punkty już nie. Zobaczmy. Czołg jedzie w tę stronę, zatem oba nasze punkty A i B mają prędkości związane z tym ruchem. Oczywiście te wszystkie wektory trzy są identyczne. No ale teraz nasze koło wykonuje jeszcze ruch obrotowy w tę stronę, prawda? Zgadzamy się. Zatem ten punkt jeszcze ma prędkość związaną z ruchem obrotowym. Drugi wektor narysujemy w tym punkcie. Ten punkt ma też wektor prędkości związany z ruchem obrotowym, tylko że będzie on miał w przeciwną stronę. Zatem widzimy, że suma tych dwóch prędkości dla punktu A daje zero, dlatego punkt zero jest po prostu nieruchomy, punkt A jest dlatego nieruchomy. Natomiast punkt B porusza się ze zdwojoną szybkością, czyli reasumując, jeśli prędkość naszego czołgu, wartość prędkości naszego czołgu jest czterdzieści kilometrów na godzinę, to prędkość punktu A jest oczywiście równa zero, a prędkość punktu B, jak widzimy, jest prędkością podwójną. Zatem będzie oczywiście osiemdziesiąt kilometrów na godzinę. Jak to można jeszcze przedstawić w zupełnie inny sposób? Zastanówmy się. To samo koło, jeszcze ładniejsze. I załóżmy, że nasze koło w danej konkretnej chwili, interesuje nas jego ruch tylko w jednej chwili, w ułamku, maleńkim ułamku sekundy. Możemy powiedzieć, że to jest tak zwany chwilowy środek obrotu. Że nasze całe koło tak naprawdę obraca się względem tego punktu przez tę jedną chwilę. Za chwilę oczywiście będzie się obracało względem drugiego punktu, względem trzeciego, względem czwartego i tak dalej. Ale w tej konkretnej chwili obraca się względem tego jednego punktu, właśnie punktu A. Jeśli jest to chwilowy środek obrotu, to nic dziwnego, że prędkość punktu A wynosi po prostu zero. To już wiemy. Prędkość tego punktu V to jest punkt, który leży w odległości R, prawda? A punkt B leży w odległości dwa R. Wiadomo, że bryła sztywna w swoim ruchu obrotowym porusza się w ten sposób, że w danej chwili prędkości kątowe wszystkich punktów są dokładnie takie same. Czyli prędkość kątowa punktu naszego zero, o, żeby te rysunki były identyczne, punktu zero jest identyczna jak punktu B. Mamy zależność między szybkością liniową i kątową. V to jest omega razy R, gdzie oczywiście omega jest prędkością kątową. Zatem, proszę Państwa, zobaczmy. Jeśli prędkość punktu zero jest równa omega razy R, Prędkość punktu B jest również omega razy R, ale teraz promień, czyli odległość od osi obrotu dla punktu B jest dwa razy większa, czyli będzie oczywiście dwa R. Zatem widzimy wyraźnie, że prędkość punktu B jest dwa razy większa od prędkości punktu zero. Także w zupełnie dwa, na zupełnie dwa różne sposoby wykazaliśmy, że prędkość punktu ciała toczącego się, oczywiście tego, który styka się z podłożem, jest równa zero. Natomiast prędkość punktu po, dokładnie po przeciwnej stronie środka koła będzie dwa razy większa niż prędkość środka tego koła. I to jest zadanie drugie. A teraz